W biznesie chodzi o to, żeby robić odpowiednie rzeczy w odpowiedni sposób.
Zarządzać w czasach, kiedy jest bardzo dobrze, jest dość prosto, ale zarządzanie w czasach kryzysowych naprawdę wymaga nie lada umiejętności.
Zaufanie, uczciwość, szacunek. To jest D N A DUOLIFE. To jest D N A soft marketingu. Człowiek w centrum, jako najwyższa wartość.
Takie eventy są ładowaniem baterii. To jest ten fundament zbudowany do tego, żebyśmy mogli lecieć w kosmos.
Wierzymy w to, że człowiek zasługuje na to, by żyć pięknie. Zasługuje na to, by żyć tak, jak tylko chce żyć. To jest inny biznes, to jest inne życie, to jest inny świat. Kto jest gotowy na lot w kosmos?